Dzień dobry widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tutaj jak widzicie kurki niosą jajka. Tutaj siedzą dwie kurki. Kurka raz silka i normalna. No i tutaj jak widzicie wszystkie kury jakieś rasy typu Arakuana, Silka i te inne, nie? Rajska, normalna i silka. Kogucik ras silka oczywiście. Kurka rajska. Kolejna arakuana. Tutaj kolejna arakuana chowa się za koguta. I oczywiście tutaj wiele innych kur, które dzisiaj kupiłem. Nowych kur jest trzydzieści, a starszych kurek jest dwanaście, a kogutów jest trzy. E, Więc tak to właśnie wygląda. O, ja nie mogę. Kurka próbowała wskoczyć. O, kolejna pewnie będzie próbowała wskoczyć, ale nie wiem, co mam więcej pokazać. No co, tu jest kogucik, tu kolejny i tu kolejny, nie? Ale to już wam pokazywałem w pierwszym odcinku. Tu są wszystkie kurki, które postaram się trochę wygonić z, z tego ciemnego miejsca, bo chcę wam je bardziej pokazać. No i jak widzicie, tak to właśnie wygląda. Nie no, zasłaniam światło. No i tak to wygląda, no. No i kurki będą szły spać, no właśnie. Rajska chyba nie chce, bym ją nagrywał. Kogucik tu ma już cztery lata chyba. Ten kogucik we wrześniu będzie kończył cztery. Tutaj kurka Silka też cztery. A te kurki mają po siedemnaście miesięcy, nie? Znaczy, co ja mówię, nie siedemnaście miesięcy, tylko tygodni. Tu właśnie kurka grzebie. A ty co, niezadowolona? O, i tu jeszcze jedna jest z nowszych. Tutaj kolejna. A tu kogucik jakiś niezadowolony oczywiście. Dobra widzowie, to ja już chyba będę kończył ten krótki odcineczek. Pa!